Zaczynam to nagrywać, też będzie akcja.
I tamtego kolesia z tamtej beczki jeszcze patrzcie, nie? Tak mniej więcej.
No kurde tak, nie rozdwoję się.
A tamte cztery, a tamte cztery beczki.
A dobra, Hornor, Hornor zaraz dojdzie.
No ja już biegnę, jestem dwie, sto kratek.
Horner zaraz dojdzie. Zabijcie tego szkieleta, no.
Gdzie on jest?
Etal, tu kop, tu kop.
Tutaj?
Tu, on tu gdzieś siedzi.
Dobra, dobra, luz. A no tak, dobra. Tylko jeszcze.
Macie dużą beczkę, taką trzy na trzy?
Zabijcie tego szkieleta, no!
No ja ci nic nie zrobię!
D G H T.
A gdzie on jest?
Dobra, myślałem, że to jakiś typ.
Ja tutaj na górze stoję. O siema.
Co ja D G H T?
Dobra.
Ja
Gdzie ten szkielet jest?
Ej.
myślę, że, ja myślę, że
Pa...
Ej, gdzie ten szkielet?
on ma...
Nie wiem, coś słyszę cały czas.
Nie wiem, coś strzela ktoś do nas, no bez jaj. Cały czas.
No ja nawet nie widzę, kto strzela.
Ej.
No łukiem bym go ściągnął, ale nie wiem, gdzie on jest.
Oni są...
Ej, pa... Y, horror, patrz, idź do tamtej beczki, zobacz.
Której? Ja nie wiem gdzie.
Tam! No widzisz ten...
Tam jest.
Dwa! Chodźcie tu!
Kurde.
Dwa?
Wyłaźcie z tej beczki! Gonią! Czekaj, D G H T, czekaj! Zoraj trochę do nich.
LOL!
Patrz, tu koleś.
Dwa typy są! Dwa typy!
Zorajcie do nas!
Dawajcie, wyłaźcie!
Wyłazić! Wyłazić szybko!
Wychodzimy.
Dwa
Klepa!
Wychodzimy już!
typy!
Etal, dawaj! Są!
Gdzie są?
Dawajcie!
Są.
Klepa! Tu są!
No to wbijamy w nich, no to wbijamy w nich!
Wbijamy, wbijamy, wbijamy!
Wbijać! Dobra, te.
Wbijamy, kurwa. Ej, orają, orają!
Uciekają.
Dają!
A nie, nie orają, dobra.
Zostaje.
Fanciak!
Fanciak!
Fanciak, LOL!
No to klepiemy, kurwa! Fokus, fokus leci na niego.
Jaka kilaura, fanciak!
LOL!
Horror plecy, tu, fanciak jest.
Ja mam jednego koksa.
Lol!
Kolej zorał, koleś ora.
Etal, dawaj go! Masz fanciaka z pleca.
Orają, a nie. Nie, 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 nie jem koksa, czy nie jem koksa?
Jesz, jesz chyba.
Nie jem, dobra, nie jem.
Fanciaka cofa.
Mam pół H P. Tamten koleś ma... Uciekają. E, trzeba się stąd szybko, trzeba szybko stąd uciekać. Szybko.
Ej, ale tamten tu dzień loga cały czas.
Luz.
Dobra, idę na fanciaka.
Ja, chodź, jadę tamtej beczki.
Wracamy, wracamy grupą, nie, nie, wracamy! Nie chodzimy pojedynczo jak cioty.
Wracamy, wracamy.
Potem ci zaraz płacz, że umarłem.
Dobra.
Wracam do tamtej beczki.
Ale fanciak ma kilaurę.
No dobra, ale oni są we...
Macie jakieś zbędne wiaderko z wodą? Bo by mi się strasznie przydało, bo ja nie mam.
No właśnie, weź ktoś wiadro zrób, jak ma.
Ja mam wiodro z wodą. Ej, to nie róbmy tej beczki, idziemy stąd. Ja się...
Idziemy, uciekamy, ewakuacja.
Idziemy, a ja, ja mam poszedł na jakąś górę i ich kampił tutaj.
Czemu? To był fanciak i jeszcze jakiś typ.
Fanciak?
Fanciak, za chwilę wrócą.
A nie, posłuchajcie, cicho, cicho, posłuchajcie mnie teraz.
Tam jest góra.
Pos po, ja pierdolę, serio. Tamten koleś, co był z fanciakiem, on mnie zaczął klepać, ja go zacząłem klepać tak, że coraz go e, cofało. Nie? Zjadł koksa i uciekł. Fanciak do mnie pisze.
No. I co napisał?
Tak, min dwukropek C.
Napisz, czy to jest wasz typ.
A Etal, zjadłeś koksa?
Nie zjadłem, bo wylałem szybko wodę.
Dobrze, nikt nie jest od koksa, to człowiek.
Tu coraz więcej typa jest na tym borderze.
Fanciak do mnie sojusz pisze.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Fanciak do mnie... Zamknij ryj! Fanciak do mnie pisze sojusz.
Ale za to ma nam sprzedać za to Piotropo. Jak chcesz sojusz, to Piotropo musimy skilać.
No, napisz mi tak.
Chcemy zdrajcę zabić. Widzę trzy typa.
Kurwa, ten fanciak do mnie napisał, możemy przyjść w trzech z Nafarem.
To jest anty, ej.
Dobra, oramy. Moim zdaniem oramy.
Widzę anty.
Oramy już.
No to oraj won.
No, no wolisz tutaj się klepać, kurde, z, ze
Won.
Mamy z nimi sojusz, tak?
wszystkimi.
Ich jest trzech, ja jebie.
Ale to jest anty, rozumiesz?
Ich jest trzech!
Ale to jest anty!
Ale oni, to nie jest hasa, to jest antyhasa, Peciu.
Dobra, to won, idźcie, dobra, no to idźcie. No to idźcie.
I tam jest ta dziewczyna, co na Koleksa sklepała praktycznie.
No to idźcie. No to idźcie. No to idźcie, do widzenia. Jezu, co z tego, że to antyk jest trzech, ja pierdolę. Wycykacie. Jakaś znana gildia, oramy, oramy!
Nie, no bo wiesz, anty jest masówka, nie? Jak, za, jak jest trzech, to zaraz będzie ośmiu.
To...
No. Przecież jak jest, no, dokładnie, hordy podadzą już ośmiu będzie.
Kurwa.
Patrz, kolejny leci, o tam. Co to jest?
Gdzie?
Fanciak.
Fanciak, fanciak, fanciak.
Dobra, sojusz, sojusz.
Sojusz, sojusz, sojusz.
No, no Hornor, zostaw go.
Fanciak jestem.
Sojusz.
No ja go nie gonię.
Myślałem, że go...
Coś mi to się źle zdaje, patrz. Trzech jest, za chwilę będzie ich dziesięciu. Patrz, mówiłem, mówiłem!
Jakie debile! Jakie cioty! Klepiemy. Ja, ja na koksie jestem, nie?
Fanciak niezłą killaurę mi wali.
Fokusem.
Ale na fara klepie.
Patrz, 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 ucieka, ucieka, ucieka!
Ale na fara klepie, lol.
Dobra, zbieramy się w kupę, w kupę.
Dawaj na far!
Na fara.
Koksa je.
Ja kolesia tutaj klepię, lol.
Fanciak ma...
Fanciaka.
Fanciak e... koksa.
Koksa jem.
Jakiś onet.
Jakie cioty to są? Maciek, no bij ich!
Biję ich.
Kurde, ale...
T G H T nagrywasz?
Ta, nagrywam wszystko.
Może zoramy czy nie?
Ale ile ich tu jest?
Ja mam pięć serc, jeszcze koksa nie zjadłem.
Ale strefa, strefa, strefa!
Maciek, dawaj go, on nie ma koksa już. Klepiemy go, klepiemy.
Dwóch nie klepie.
Spoko, luz.
Dobra, dawaj, dawaj, podprowadź mnie. Dobra.
Na farora.
Fancik tam idzie.
Klepa, klepa, klepa.
On ma odrzut. O Jezu, jaka klepa. Ja wam mówiłem, że tak będzie. Ucieka, ucieka, ucieka. Gonię go.
Fanciak drugi.
Ile ten faciak koksów ma? Chore.
Teraz hitting dostaje to.
No klepcie ich, Maciek, pomóż nam.
Na fara, na fara klepie.
Ten ocet ucieka. Pewnie tam idzie po wsparcie. Biegnąć za nim?
Fuck.
Biec za nim?
Etalt, uważaj.
Fanciaka, no pomóżcie mi z fanciakiem.
Hełm!
Dobra, lognął.
Padł mi hełm?
Etalt, hełm.
Dobra.
Wycofaj się. Fanciak.
Eci onet. A nie, to D G H T. Dobra, czekaj, na fara.
To ja, to ja, dobra, dobra, mam go.
Na fara, Maciek! Gdzie jesteś?
Orają, orają?
Orają! Dawaj ich! Na far, tu!
Gdzie? Tam, chodź, szybko, etat, chodź, chodź, etat.
Ej, no Etalt.
Oni bez koksów, oni są za słabi.
A, perłę wyrzucił, dobra, nie ma szans, nie dogonię ich.
Na fara klepie, na fara, na fara, dawaj!
Klepiemy, klepiemy go.
Koksa, koksa je. Nie mnie, nie mnie.
Hełm upadnie. Zaraz set mu padnie.
Dobra, gdzie wy się klepiecie? Tu.
Klepiemy go, klepiemy. Nie mówię, nie możemy teraz powiedzieć.
Strefa, strefa.
Dobra, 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 już po nim. Zatrzymam go. Biegnijcie do mnie.
On jest na koksie.
Biegnijcie do mnie. Szybko.
Etal, uważaj.
Ja nie mam już koksów.
Tu uciekaj.
Oraj.
Ja pierdzielę, ja się na jakichś tyłach ludzi znalazłem, ja nie wiem, gdzie jestem.
Ale strefa.
Fuck! Ja tu sam jestem. Dobra. Tam jeszcze dwóch typa.
Jakiś tubaczyn, tubaczyn wszedł.
Dwóch typa tutaj. Jezu, cała gildia tu do nas przyszła.
Kurwa.
Dobra, on perełkę.
Dawaj tego nafara!
Perełkę rzucił, nie. Patrz, jest Tudzin, Tudzin wyszedł.
Perła, dawaj za tym nafarem, on już koksu nie ma!
Tudzin wyszedł, ja pierdzielę. Co za masakra.
Ej, oramy, oramy stąd, oramy stąd.
Oramy.
Leci jeden na jeden z nafarem, ja
Jest Tudzin, Tudzin jest.
Oramy stąd.
Tudzin wyszedł, dobra.
Oramy!
Oramy stąd!
Dawaj.
Hornor!
Oramy. Za mną, D G H T, za mną.
w stronę nafara!
Idziemy, idziemy stąd, szybko!
Czekaj.
Ma ktoś koksa jednego pożyczyć?
Ja mam jednego przy sobie.
Nie mam nic, zjadłem z fancikiem, się tłukłem.
Ej, tośmy byśmy ich zabili, te.
Nie zabilibyśmy, kurwa, nie mamy kół.
Ich by...
Nafara klepie!
Tam ich było z sześciu czy ośmiu! Ja ich tam zacząłem gonić, tam trzech na mnie później wyskoczyło.
Dawać.
Strzelam na ślepo.
Ej, pomożecie? tysiąc sześćset pięćdziesiąt na dwa.
Nie, ja nie mam koksów E Q, nie.
Nie ma horror szans, tam na mnie trzech wyskoczyło później, jak fancik się wrócił.
Ja nie idę. Dawaj, chodźcie tu i zakopcie to dirtem, błagam dirtem jakoś ładnie.
Masz dirta? Maciek.
No ja się klepię tam.
Mam, mam.
Dobra. Ja.
Koksa wyrzuciłem! Co ja zrobiłem?
Pff, o ja pierdzielę, no to już nie żyjesz.
Fanciak lognął.
Fanciak lognął jeszcze przede mną, perfidnie.
Ja leżę już, nara. Nara, chłopaki.
Jeszcze przede mną. Rzucił perłę i...
Ale dzięki za pomoc.
Knop.
No, tam było ich, kurde...
Mówiłem o...
Tam ile... Ile?
Ja pitole koksa!
Ośmiu!
Jak wyrzucić koksa można, nie?
Hornor, ja sorry, ja bym ci pomógł, jakbym miał koksa i po drugie jeszcze bym... Yy, tutaj ich ośmiu nie było, bo oni w ośmiu na mnie wyskoczyli później.
E, zakopujecie to za mną do cholery?
Tak, za...
Wszystko dirtem.